Przejdźmy do konkretnych tez Nowaka. Pierwszą jest zarzut amoralności chrześcijaństwa. Nowak twierdzi, że chrześcijaństwo promuje plemienność, nienawiść i mizoginię. Ten argument zawiera poważne błędy logiczne. Po pierwsze, błąd kompozycji. Nowak wyciąga wnioski o całym systemie na podstawie wybranych fragmentów lub historycznych nadużyć. To tak jakby oceniać naukę na podstawie eksperymentów Mengele lub demokrację na podstawie działań konkretnych polityków. Po drugie, anachronizm. Nowak ocenia teksty sprzed 2000 lat według współczesnych standardów, nie uwzględniając rewolucyjnego charakteru chrześcijańskiej etyki w tamtych czasach. Nauka o równości wszystkich ludzi przed Bogiem, o miłości nieprzyjaciół, o trosce o najsłabszych, to były idee radykalnie przeciwstawne ówczesnym normom społecznym. Po trzecie, ignorowanie faktów historycznych. Nowak pomija ogromny wpływ chrześcijaństwa na rozwój praw człowieka, abolicjonizm, ruch na rzecz praw kobiet, czy współczesną działalność charytatywną, czy Florence Nightingale, Matka Teresa, czy Martin Luther King Jr. to przykłady amoralności.